Witam kochani serdecznie na czytaniu miesięcznym. Przepraszam, pilota sprzątnę. Lecimy, nie chciało mi się troszkę, żeśmy poodpoczynkowali rodzinnie. I tak nie chciało mi się przysiąść do kart, bardzo przepraszam, mamy pierwszy, ale jeszcze się liczy. Wieczorkiem zrobię Państwu horoskop tygodniowy, natomiast teraz puścimy horoskop miesięczny. <clears throat> Tam będzie jeszcze, kochani, ogłoszenie dla tych, którzy są z Sosnowca. Z Sosnowca będzie spotkanie, będę miała spotkanie 20 będzie, ale to już zrobię tutaj ogłoszenie. Kto będzie miał chęć i ochotę, to zapraszam serdecznie na 20, to będzie na godzinę 13 w Sosnowcu. Adres to już prywatnie, jak będziemy dla zainteresowanych, adres podam prywatnie, tak? Tam jest kwota do opłacenia, ale dobrze. Lecimy. Trygon ognia. Co dla baranka na miesiąc sierpień 2022. Co dla baranka? Czyszczenie. Czyszczenie, ale budzisz się, baranie. Budzisz się. Tutaj są, idziesz po pieniążki. Tutaj koniec samotności. Tutaj jest energetyka, się bardzo mocno budzi u ciebie. Tutaj zakończenie jakichś walk, tu jest zakończenie czegoś, co było chore w związkach, jeżeli chodzi o pracę, nowe perspektywy, ale uważaj, bo możesz być oszukany, czyli to nie jest do końca tak, jakby się wydawać mogło. Dużo wiadomości, przez cały miesiąc dużo wiadomości, bardzo mocne znaczenie będzie miała młoda energia dla Was, drogie barany, w miesiącu sierpniu. Nie wiem, czy będzie chodziło o miłość, czy będzie chodziło o dzieci, czy będzie chodziło o pracę, bo tu się tylko pokazuje, że tak jakby zakończenie czegoś, koniec samotności dla tych baranów, które miały utrudniony kontakt z dziećmi. Ten kontakt zostaje tak jakby naprawiony, tak, ale tutaj warto zainwestować, słuchajcie, w dzieciaki. Jeżeli macie dzieciaki, wnuki i gdzieś tam coś się zadziało, czy macie jakieś zatargi ze swoimi dziećmi, tak, to tutaj jest dużo wiadomości i przyjmijcie tą pomocną rękę, tak. Jeżeli chodzi, słuchajcie, ogólnie o energetykę, to ten pierwszy tydzień, ja bym powiedziała, że ta pierwsza dekada, tak, pierwsza dekada, pierwsze 10 dni, to jest tak jakby coś zakańczacie, coś musi paść, coś tutaj, podróże, tak, coś związane z podróżami, czyli może coś nie dojść do skutku, ale jednocześnie zakończenie jakichś walk toczących się nieskończenie długo toczących się walk z rodziną, z bliskimi, tak, czy są to partnerzy, ale ogólnie nawet czasami partnerzy biznesowi, czy jakaś konkurencja, ale tu jest jakieś zakończenie i tu trzeba będzie coś zakończyć. Koniec samotności tak naprawdę, bo tutaj przychodzi do Was byk, kochani, tu przychodzi rak do Was, tutaj jest jakaś pomoc.
Ale jednocześnie ta samotność od Państwa odchodzi, nawet gdyby to było tak jakby w znaczeniu, że jestem sam, sama, tak to ktoś tutaj, ktoś się pojawia, tak, ale będzie to osoba młodsza. Moi drodzy, druga dekada, budzenie się, patrzenie na siebie, tak jakby takie przeobrażenie, tak, przeobrażam się z poczwarki w motyla, tak, czyli wchodzę w swoją wewnętrzną, przepiękną energetykę króla buław. Jestem zadowolony, nowi przyjaciele, nowe znajomości, tak, jeżeli chodzi o trzecią dekadę, czyli ostatnie 10 dni, wtedy chyba tak jakby tu mi się pokazuje, że dla Was jest coś dobrego, tak, coś możecie zarobić, ale też uważajcie, bo nie wszyscy ludzie w magu, nie wszyscy ludzie są uczciwi, czyli tak jakby przyglądajcie się, bo to jest przyglądajcie się, z kim macie do czynienia i tylko tam, gdzie intuicja podpowiada, tam, gdzie jest coś zweryfikowane, też jednocześnie to w to Państwo wchodźcie, bo tutaj jest taki dobry czas na to, żebyście mogli sobie zarobić jakieś pieniążki, dostać większe, tak, czy jakieś większe inwestycje dla Was. Moi drodzy, w miłości średnio bym powiedziała, jest to budzenie się, jest tak jakby dla samotnych jest takie przebudzenie, dosyć czegoś, dosyć, ja czegoś nie chcę. Tutaj są znajomości z podróży, znajomości ze świata, być może są to internetowe, ale jednocześnie pożegnanie wielu, wielu osób ze swojego środowiska, ze swojego otoczenia, emocjonalne pożegnanie, bo tu się pokazuje pożegnanie, dużo wiadomości dla samotnych, poznanie kogoś młodszego, tak, dla rodzin, tak jakby pogodzenie. Ja myślę, że to jest jakieś pogodzenie, zakończenie czegoś, bo to jest transformacja u barana. Jeżeli chodzi o pracę, moi drodzy, to po jakichś niepowodzeniach, po bardzo długich niepowodzeniach, bo tutaj dziesiątka mieczy, ta samotność, te borykanie się, to są zależności finansowe, szansa na wyjazd, macie szansę na wyjazd za pieniędzmi i to pieniędzmi konkretnymi, czyli tutaj już będą szły wiadomości do Was, kochani. Myślę, że we wrześniu spora część będzie wyjeżdżać dla tych, którzy... I myślę, że jest to związane z zagranicą. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, ogólnie o pieniążki, to jeżeli szukacie pracy lub dodatkowej pracy, czegoś, co możecie, gdzie możecie zarobić, to myślę, że uda Wam się zarobić, kochani, uda się, bo tu się pokazuje, że mamy tego maga, rycerza denarów i asa denarów, czyli tak jakby nowy pomysł, nowy projekt, nowa praca, nowa myśl. Ktoś podsunie, może podsunąć przyjaciel, bo przy baranie jest przyjaciel, czyli tak jakby słuchamy, tak przyjmujemy propozycję w sierpniu. Aczkolwiek pierwsza połowa, bym powiedziała, ogólnie pierwsza połowa sierpnia, moi drodzy, to jest tak jakby zakończcie jakieś walki, zakończcie jakieś niesnaski, pogrzebcie coś, odsuńcie, być może stare życie, być może stare życie, być może stare jakieś naleciałości, być może tak jakby zapomnijcie o bólu, tak, który Wam towarzyszył, bo tu się pokazuje ból, tu jest jakaś samotność, przygarbienie. Zostawcie to, tego już nie ma. Na przeszłość nie grzebcie się w przeszłości, bo tej przeszłości nie ma. Wy odchodzicie od tego i wchodzicie tak jakby dzięki temu, że Baran tak jakby w pierwszej połowie jeszcze coś analizuje, jeszcze coś mieli tutaj, to tak jakby sam siebie dochodzi do wniosku, jak bardzo sam siebie oszukiwał, tak, bo to jest samo oszukiwanie się, tak, i takie nakręcanie. Później jest wyjście ciap, ta ósemka mieczy jest przebita, czyli przechodzicie, wychodzicie poza matrycę swojego życia, wychodzicie poza swoją strefę komfortu, macie tutaj kogoś, kto Was pokieruje, kto bardzo ładnie Wam pomoże. Jest to być może też, no ale myślę, że jest to rak, słuchajcie, najbardziej tutaj mi się rak, ale mogę się mylić, tak? I tutaj macie pomoc, tu jest pieniążek, tu jest wyjście, tu jest złapanie oddechu, czegoś świeżego, czegoś nowego. I tutaj będą tak jakby bardzo mocno też odbijają się dzieci, ale idziecie do przodu, kochani. Druga połowa miesiąca zdecydowanie na szybszych obrotach, fajniejszych obrotach, bym powiedziała, jednocześnie na obrotach, które może nie tyle, że one są aż bardzo wysokie, ale one są bardzo sprecyzowane, bo tu już są sprecyzowane cele, tutaj są sprecyzowani, tutaj są konkretni ludzie, bo tak jakby ta pierwsza tutaj jest czyszczenie, to jest potrzebne. Pierwsza połowa miesiąca to jest czyszczenie wszystkich emocji, czyszczenie znajomości, odchodzenie z pracy. Nie sądzę, żebyście tutaj odchodzili, rozstawali się z partnerami, ale jeżeli takowych macie, czy starzy, czy nowi, pokazuje mi się, że tak jakby zrozumienie pewnych schematów życiowych, co trzeba zostawić, co, żeby coś funkcjonowało. Jeżeli Wam na kimś zależy, to tak jakby rozmawiajcie, tak? Rozmawiajcie i mówcie, tak? Bo tu jest, ale obchodźcie się prawdą, tak? Czyli nie może być żadnego fałszu. Wyczyścicie przepięknie wszystko, moi drodzy. Tutaj są powroty, bo tu są powroty jeszcze kogoś samotnego z przeszłości, bo tutaj jest choć, ale są i nowe znajomości. Druga połowa miesiąca jest bardzo rozsądna, mimo że jest tak jakby jest troszeczkę kłopotu jakiegoś na początku, jeżeli chodzi o finanse, o coś nowego lub zatrzymanie się czegoś na chwileczkę i już tutaj boicie się tej ósemki mieczy, to ja bym powiedziała, że ktoś Was pokieruje, ale w bardzo racjonalny sposób i Wy też jednocześnie nie macie gorącej głowy, tylko patrzycie bardzo przy ziemi, bo tutaj jest ten rycerz denarów, tak? Czyli nie patrzycie tak jakby z głową w chmurach, tylko podchodzicie bardzo racjonalnie, nie szybko, nie na już, tylko tak jakby wymiana jest, bardzo szybka wymiana informacji, natomiast Wy bardzo ładnie sobie to wszystko korygujecie. Jeżeli chodzi o zdrówko, kochani, tutaj mamy stawy, wszelakie, wszelakie stawy, tu są zranienia i jest to najzwyklejsze przeziębienie, jakiś katar, tak, czyli może być to przeziębienie i coś z żołądkiem związane. To wszystko, nic złego się, baranki, dla Was innego nie dzieje. Życzę Wam, kochani, fajnego miesiąca, tak, fajnego tego drugiego letniego. Jeżeli gdzieś wyjeżdżacie, no to wyjeżdżajcie, odpoczywajcie, czyście tę głowę, niech tam się zadziewa. Tutaj są jakieś, tak jakby koniec znajomości, więc koniec, nie znajomości, przepraszam, tylko koniec samotności, czyli tak jakby jeżeli w drugiej połowie wyruszacie, to macie szansę na to, żeby kogoś poznać.
Chociaż Wasze energie są bardzo czyszczące i takie, ja bym powiedziała, że bardzo szalone na początku miesiąca, bo tu się pokazuje, że tak jakby wymiana wiadomości, to jakieś zwycięstwo, to jakaś przegrana, tutaj nie mogę złapać równowagi, coś mnie ciągnie, coś mnie pcha mnie do przodu, bo ta dziesiątka mieczy to jest pogrzebanie czegoś, ale pogrzebanie takie konstruktywne. Piątka mieczy przy tym, ja bym powiedziała, że to jest pożegnanie czegoś na zawsze, tak? Ale ja myślę, że to jest związane z państwem, z wewnętrznym, a nie z zewnętrzną energią. Aczkolwiek może być tak, że jeżeli ktoś był niesforny, niedobry, nie dało się porozmawiać, no to takowe osóbki będziecie ze swojego życia odrzucać. Dziękuję ślicznie, baranki. Lecimy. Lwy, co dla lwów na miesiąc sierpień 2022. <clears throat> Jakież Wam towarzyszą energie? Co dla naszych lwów? Tutaj as buław niech już zostanie. Dwie karty, trzy karty wypadły, tak? Trzy karty, okej, dobra. No a lwy to jak? No to jak lwia energia, no kochanek, kochanka, wybory, wybory, nowe miłości wybieram między czymś a czymś. Piękne karty macie lwy tutaj. Ja bym powiedziała, że as buław, kochankowie i kapłanka, tak? Czyli tak w dosłownym tego słowa znaczeniu to bzyk, bzyk, ale to jest męczące, czyli tak jakby lwie wybierasz coś dla siebie stabilnego. Myślę, że troszeczkę lwy się boją, żeby nie chcą w coś wejść. Nie chcą w coś wejść, tutaj rodzina jest najważniejsza. Myślę, że tak jakby, ale pcha was do komfortu, do zabawy. To jest transformacja lwa. W zdrówku, kochani, moi drodzy, uważajcie na tego diabełka, bo tu się pokazuje, wbrew pozorom, ja wiem, że w lwie to jest dostatek, komfort, super, ekstra, tu idziemy, patrzymy na przyjemności, ale uważajcie, bo przyjemności nie są, drogie lwy, trwałe, tak? One nie są trwałe, one są na chwilę. A co po tej chwili? Musicie się, drodzy Państwo, musicie się zawsze zastanowić, jak jest energetyka i tutaj u Was, na Waszych kartach najbardziej widać, tutaj bardzo mocno widać, że idę za pasją, idę za pasją, nie patrzę na nic, chcę czegoś, ja potrzebuję tego doznania, coś się dla mnie odkrywa, ja z czegoś wychodzę, tak, bo ja idę po dziesiątkę kielichów, bo ja idę po kapłankę, bo ja idę po słońce, ale drogi lwie, pokazuje się, że dobrze, ta przyjemność będzie Cię kosztowała wieżę i śmierć, tak, czyli całkowitą transformację i nie do końca, bo wchodzisz w diabła i czy masz dobre podłoże? Niekoniecznie, tak, według kart niekoniecznie. Musicie sobie, drodzy Państwo, zdać sprawę z tego, że wszystko, w co wchodzimy, tak, wszystko, co wchodzimy nowe, ja wiem, że jest to potrzebne. My musimy rotować siebie, my musimy siebie zmieniać, my musimy wychodzić poza strefę komfortu, musimy iść w coś nowego, tak, bo czasami jest tak, że nas gna. Idźmy w to, ale zanim pójdziemy, to weźmy mimo wszystko, ja wiem, że możemy iść sercem, Możemy iść sercem, możemy wszystko zostawić i iść na, jak tutaj się, tu się pokazuje, że idziecie za tym sercem, tak? Puszczacie wszystko i stawiacie na serducho, nie na ego, absolutnie nie na ego, bo to jest tak jakby przestaję się bać, tak? Ja jestem tym królem buław, ja mam przyjaciół, ja przestaję się bać, ale i zamykam wszystkie stare ścieżki, tak? Ale niekoniecznie pokazuje się, że te stare ścieżki, ci starzy partnerzy, ci starzy, że oni są niedobrzy, tak? Czy tak jakby, bo tu się pokazuje, moi drodzy, że to jest tak jakby pogrzebiecie coś, do czego będziecie chcieli później wrócić i o co będziecie chcieli walczyć. Czyli co chcę powiedzieć, że tak jakby energia sierpnia dla lwa mówi o tym, że tak jakby jeżeli już coś zostawiacie, to zanim pójdziecie, to zastanówcie się razy 10, czy warto, jakie są zyski, jakie są straty, żeby nie było tak, że powiedzmy za czas jakiś, bo się okaże, że tutaj idziecie po te coś nowego, bo tu jest pięknie, bo tu się pokazuje, przecudnie się pokazuje, ale pokazuje się też, tutaj się pokazuje od razu efekt, jaki będzie. Więc tak jakby, czy warto tak, czy to, w co idziecie, czy to jest warte tego, czy to jest tak jakby na pewno to, bo to jest nietrwałe. Tu się pokazuje, że to, w co idziecie, jest nietrwałe, to jest na chwilę. To jest potrzeba chwili, to jest potrzeba tygodni, nawet nie miesięcy. Jeżeli chodzi o osoby, to jest to, chodzi o tygodnie, nie miesiące, bo nie jest to trwałe. To się musi posypać, to nie będzie miało racji bytu. Może chodzić, słuchajcie, drogi lwy, o skorpiona, może chodzić, słuchajcie, też o drugiego lwa. Myślę, że o znaki, może też chodzić o powietrze. Natomiast ja bym powiedziała, że zastanówcie się nad tym, ponieważ tak jakby jest energia miłości, świeżości, czegoś nowego, ale jest też wieża, która powoduje, to jest efekt końcowy tego wszystkiego, jest diabeł i śmierć, tak? Czyli tak jakby to są bardzo ciężkie karty, że tak jakby już nie będziecie musieli się uczyć tej nowej drogi. Co was czeka na tej drodze, nie wiadomo, tak? Bo tu jest ścieżka, jest niewiadoma. Można robić coś, ale troszeczkę, ja wiem, że na mniejszym spontanie. Ja wiem, że energia serca, energia potrzeby jest najważniejsza, energia miłości, energia, bo to są emocje, tak? To są hormony, emocje, to zwał to jak zwał, słuchajcie, związki chemiczne. Natomiast musicie wziąć pod uwagę, że tym razem, jeżeli w coś wejdziecie, to zakopujecie wszystko na zawsze. Takie musicie i to, co zakopujecie, było trwałe, ale to wy podjęliście tą decyzję, bo tu się pokazuje, że to wy podejmujecie tą decyzję, to nie partner, nie partnerka, czy w biznesie, czy w miłości, to nie ktoś, tylko wy tu podejmujecie decyzję i tak jakby nie będziecie mieli do czegoś powrotu, tak? Tak jakby przyjdzie wam, a później niestety muszę Państwu powiedzieć, macie dziewiątkę mieczy, piątkę mieczy, macie wieżę i macie śmierć i diabła, tak? Czyli wchodzicie w następny etap, ale ten następny etap jeszcze jest taki fajny, bo tam jest dwójeczka kielichów pod spodem, czyli jest to zakochanie, jest ta energia.
Daj Boże, żeby chodziło, słuchajcie, o nowych członków rodziny, bo tu się pokazuje też, że po ciężkich trudach jakieś przedwczesne porody, czy tak jakby cesarskie cięcia, że chodzi o tą młodziutką energię, że chodzi o dziecko, więc no wtedy to powiem tak, rzucajcie wszystko, zostawiajcie i kochajcie te dzieciątko, tak, bo to jest coś nowego w waszym życiu. Natomiast jeżeli chodzi o całą resztę, zastanówcie się bardzo mocno, tak, bo czasami okazuje się, że mimo wszystko to stare, może nie tyle, że chodzi o bezpieczne, ale po czasie możecie stwierdzić, że to, co nowe, zrobiło się stare i tak naprawdę wszystko jest rzeczą powtarzalną i ileż w życiu razy można tak gdzieś tam się zawodzić, chyba że to ma być dla Państwa jakaś lekcja. Dla tych ezoteryków, którzy mówią, że doświadczają, więc to może być jakaś lekcja. Kochani, pierwszy tydzień coś się rozwala. Coś się rozwala, tutaj się pokazuje, że pokazuje mi się tutaj na zdrówku najbardziej, że czegoś się boicie, transformacja, coś źle znosicie, jeżeli chodzi o zdrowie, bo tu najbardziej w pierwszym tygodniu, tu jest jakaś faza, tu jest ciśnienie, tu są biodra, tu jest coś ogólnie ustrojowo, tak, ogólnie chodzi o cały organizm, czyli tak jakby dziwna aktywność w organizmie się zadziewa. Natomiast i najbardziej się pokazuje mi tutaj zdrówko, kochani, aczkolwiek macie szansę, tylko uważajcie, bo w tym pierwszym tygodniu to nie jest taki aspekt budujący, tylko bardziej tak jakby zakańczający. Znaczy pierwsza dekada, druga dekada, pierwsza dekada miesiąca, druga dekada mówi o wyborach, o przyjaźniach. Myślę, że będzie bardzo dobra, jeżeli chodzi o tam, gdzie są związki naprawdę trwałe, tam, gdzie jest ta miłość, tam, gdzie jest coś, co nas łączy, tak, coś, co nas łączy i czy są to wspólne pasje, to nie bójcie się zaryzykować, dać jeszcze jednej szansy. Nie zostawiajcie tego, bo to pięknie wygląda. Nie idźcie w to nowe, bo to jest tak jakby lew się boi czegoś, co jest, czegoś, co jest powtarzalne, tak, ale boi się też, czuje, że to jest jego chwila, jego moment, ale tak jakby musiałby zostawić to, co stare. Musicie się Państwo nad tym zastanowić, bo to stare to jest dziesiątka kielichów i słoneczko. Więc tak jakby, no tutaj wybór należy do Państwa, ale będziecie się w drugiej dekadzie, będziecie się borykali z wyborami pomiędzy czymś nowym, a czymś starym. Czy będzie to praca, czy będą to finanse, czy będzie to zdrówko, czy metoda leczenia, czy będą to związki. Będziecie się nad tym zastanawiać, tak, czy nad jakimiś relacjami. Bardzo ładnie, jeżeli chodzi o relacje nowe, świeżutkie relacje, tak, coś, co zaistniało, to tutaj może coś być fajnego. Natomiast jeżeli chodzi o związki stałe, trwałe, to myślę, że to jest jakieś pogodzenie przeciwieństw, tak, tutaj jest bardzo dobra atmosfera. No i tak jakby, jeżeli chodzi o pracę, to tutaj nic złego się nie dzieje. Trzecia dekada, kochani, to jest zakończenie jakiejś walki. Troszeczkę się boicie czegoś, bo coś się odkrywa, czy nie takie pieniążki jak potrzeba. Tu potrzeba jakiejś transformacji, nie do końca macie chęci, ochoty. Tu jest jakaś konfabulacja, Tutaj są jakieś ukryte, nieprawdziwe informacje, tak? Ktoś coś mówi, tutaj są plotki, na to zwróć, bardzo mocno zwróćcie na to uwagę, bo plotki nie będą prawdziwe, więc na to zwracamy uwagę, tym bardziej, że są w diable, one będą podsycane na wasz temat. Być może partner, partnerka wam też zarzuci, że coś się tam dzieje, kochani, że coś tam się dzieje, że coś doszło do niej, do niego, coś niedobrego, natomiast jest to nieprawdą. Nie sądzę, żeby lew w tym miesiącu, chociaż jest tutaj takie wybory, to jest coś ukrytego, coś się odkrywa, coś wychodzi na jaw, dużo rzeczy może wyjść na jaw, tak, u Was, ale taką główną energią ja bym powiedziała, że nie bójcie się czegoś i zakończcie jakąś walkę z tajemnicami. Czasami nawet dla samego siebie, samej siebie warto być szczerym. Przechodzicie przeolbrzymią transformację, drogie lwy. Ja myślę, że jest jakiś przełom w tym miesiącu. Pod koniec miesiąca następuje jakiś przełom. Przełom, ponieważ Wy przestajecie z czymś walczyć, wy przestajecie się czegoś bać, wy idziecie słonecznie, czyli ze swoim znakiem, wy idziecie tak jakby z dobrą energią w środku, tak, czyli jesteście nie do pokonania, o tak bym powiedziała. I tutaj tak jakby na miesiąc wrzesień rysuje się coś fajnego, ale idziecie kontynuować coś, co zaczyna się na początku miesiąca, czyli tak jakby teraz w pierwszej dekadzie, w pierwszej dziesiątce dni, tak? I tutaj się zaczyna dla Państwa coś nowego, nowy rozdział, nowa przygoda. Może tutaj spójrzcie na to, co było w zeszłym roku, tak? No bo tutaj jest takie coś powtarzalnego, bo coś zakańczam, bo to jest coś z 12 miesięcy też zakańczam, tak? Więc tak to może, kochani, wyglądać. Jeżeli chodzi, moi drodzy, jeżeli chodzi o partnerstwa, to jest to słoneczko. Jeżeli chodzi o pracę, nie bójcie się czegoś, nie bójcie się tych plotek przede wszystkim, bo to ktoś jest tutaj nieszczery względem Państwa. Duży wpływ będzie miał na Was Skorpion w tym miesiącu, bardzo mocny. Myślę, że będzie tutaj Bliźniak miał też bardzo mocny wpływ i Panna, więc tutaj musicie się, moi drodzy, zogniskować. Jeżeli chodzi o Pannę, to bardziej jako przyjaciel mi się tu pokazuje niż jako wróg. Natomiast jeżeli chodzi o Skorpiona, to będzie dużo rzeczy ciął, ale możecie mieć też wielką słabość do takiejż osóbki spod tego znaku lub mocno osadzonego. Pieniądze niezłe, nie powinno być źle, chociaż ja widzę, że wy jesteście tu rozrywkowi, bo tu są wybory, to jest as buław. Nie chce wam się za bardzo w tym miesiącu pracować. Natomiast jeżeli chodzi o zdrówko, moi drodzy, uważajcie, bo coś naprawdę może runąć, tak jak powiedziałam na początku. Tutaj z tym może być nielicho, więc na to zwracamy najbardziej uwagę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o partnerstwa, będą się tworzyły nowe, ale będą, jeżeli to wy jesteście osobą zdradzaną, czy gdzieś tam, czy w firmach, czy w spółkach, czy w prywatnym, no to wszystko wychodzi na jaw, kochani. Ale ja myślę, że wasza energia to się dopiero teraz przepięknie budzi. Tutaj jest jakieś samoleczenie, uleczanie.
Coś fajnego, takiego zakańczanie czegoś, co było niepozytywne dla Was, wewnętrznie dla Was. To jest takie obudzenie się, pójście po coś. Tylko uważajcie, żebyście się w tym, w czym się budzicie, żebyście się w tym znowu nie zatracili, bo to jest tak, coś starego odstawiam, ale w coś nowego, równie niemalże toksycznego mam chęć i ochotę wejść. Tyleż moje lewki na ten miesiąc. Macie piękne energie. Pozdrawiam serdecznie. Ojej.